Witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Ostatnio wstawiłam Wam na mój kanał kotlety schabowe po niemiecku, pod mojego wnusia, ponieważ ma ochotę już gotować. I że schabowe u babci mu smakują, prosił o danie po niemiecku, a więc zrobiłam dla niego po niemiecku, ale schabowego macie już na moim kanale, a więc mam nadzieję, że Wam to nie będzie przeszkadzało, czy Was nie zirytuje. Dzisiaj te schabowe będę robiła nadziewane pieczarkami, z serem mozzarella, można również dodać sera gouda. Te pieczarki wcześniej usmażę z czosnkiem, z masłem, przyprawię. Wtedy dołożę mozzarelli, zawinę i tak jak kotleta obsmażę czy usmażę. Danie będzie super, będzie soczysty kotlet, nie będzie taki suchy jak normalne kotlety schabowe. Teraz już przejdę, pokażę Wam, jak ja robiłam to danie i oczywiście, jeżeli Wam się spodoba, to jak można prosić o łapki, o suby, będę się bardzo cieszyła. Teraz przejdę do obrania sobie pieczarek i do... Możemy te falbanki, jak są takie tutaj, również obrać. I później kroimy. W każdym razie proszę nie myć pieczarek. sto pięćdziesiąt do dwustu gram potrzebuję na pół kilograma schabowego. Około, mówię, może być sześćset. Kroję sobie drobniutko w kostkę. Taka około centymetra. Około. Podczas smażenia i tak się obkurczą troszeczkę, także nie ma problemu. Najpierw możemy sobie przygotować pieczarki, pokroić, usmażyć. Wtedy dopiero klepiemy sobie te kotlety. A jeżeli robicie z ziemniakami, proponuję najpierw obrać ziemniaki, nastawić. W tym czasie, kiedy się ziemniaki gotują, możemy sobie to właśnie zrobić, takie danie. Teraz mam cebulkę jedną. Pokroję w kostkę drobno. Może być średnia, może być mała. Do tego mam dwa małe ząbki czosnku. Też tak w kostkę z dwa centymetry. Również kroję i usmażę razem. Proszę zobaczyć, tutaj mam paprykę. Możemy dać również kawałeczek mały papryki. I Wam powiem, nie zaszkodzi, nie obawiajcie się. Tak można powiedzieć z łyżkę.
A więc to, co mamy, możemy zerknąć, czy szczypior, czy coś i tutaj dołożyć. I naprawdę będzie fajny kolor i ser z tym, z pieczarkami. Super, super opcja. I teraz przechodzę do smażenia sobie tych właśnie produktów. Nagrzewam patelnię i potrzebuję z łyżkę dobrą masła. I jak nam się rozgrzeje, roztopi masło, wrzucamy cebulę, czosnek, te rzeczy tutaj, te produkty i zaraz po tym te pieczarki. Przyprawiamy, doprawiamy i gotowe sobie czekają już. I teraz jak dam te pieczarki, smażę około dwóch minut. Się zmniejszyło objętość o połowę. Jeszcze paruje woda z pieczarek. Teraz dopiero mogę dać przyprawy. Jakie przyprawy? A więc z pół łyżeczki pieprzu czarnego i z pół łyżeczki soli. Bo to musi tutaj już smakować. I możemy dać do tego z pół łyżeczki i z pół łyżeczki pieprzu ziołowego. Możemy dać również odrobinkę czubrycy. Nie zaszkodzi, będzie miał fajny smak. I to wszystko. Smażymy jeszcze z dwie minutki, trzy. Wyłączamy i sobie czeka. Razem około pięć minut się smażyło. Zobaczcie, jaki ma fajny kolor. I to w tym kotlecie naprawdę da fajny efekt. Tutaj mam tą mozzarellę z ekologicznego sklepu. Marcinku, dziękuję. A więc rodzina mnie zaopatrzyła w pyszności polskie. Widzicie? Mm, pięknie pachnie z tymiankiem. Naprawdę super sprawa. Teraz tą mozzarellę pokroję. Zobaczcie, tak wygląda. A więc mamy w Polsce również pyszną mozzarellę. Mm, super. I teraz kroimy sobie taki kawałeczek mozzarelli. Czyli ile kotletów, tyle mozzarelli kawałków. I wiecie, że mozzarella jest bez smaku, a więc ja daję troszeczkę, ja dam troszeczkę papryki słodkiej, troszeczkę ostrej. Oj, sypnęło się. I to starczy, ponieważ to tutaj jest dosyć lekko słone, pieprzne, to wystarczy. Ważne jest, żebyście pokroili troszeczkę grubiej tego kotleta również, jak schabowego.
W każdym razie na pięć takich kotletów, pięć sześć kotletów chcę dzisiaj zrobić. Teraz zaczynam te kotlety już rozklepywać. Teraz zobaczcie, tutaj jest taka błona. Jeżeli ona by Wam przeszkadzała, a może przeszkadzać, możemy sobie to obciąć. To nam niepotrzebne, a nawet w czasie jedzenia może nam się tam gdzieś, może nam przeszkadzać w czasie jedzenia. Możemy teraz obciąć, jak zapomnimy, a możemy już teraz przed klepaniem obciąć tą błonę, bo ona nam tutaj nic dobrego nie da. Będzie po prostu twarda. Czyli bierzecie świeży schab, robicie ze świeżego schabu, tak samo jak ja tutaj z tego, co przyprawiłam już dzień wcześniej, ponieważ chciałam udusić, jak wspomniałam, to w sosie zrobić, a więc możliwe, że innym razem mogę sobie przygotować taką drogę do panierowania. pięć, około sześć łyżek również bułki tartej. I uważajcie, młodzi zwłaszcza ci, co zaczynają, leci, żeby lepiej dosypywać bułki, a tą, którą wykorzystacie, musicie wyrzucić. Jeżeli to złączycie tu, to, wam, to może Wam tutaj się coś wylęgnąć, coś nieprzyjemnego. Yy, ale może, dlatego uważajcie na to, na te moje sześć kotletów ze trzy łyżki mąki. Jajko dam chyba dwa, bo za mało. Na schabowego by może było, wystarczyło, ale jajka możemy sobie rozszczepać. Możemy również troszeczkę soli dać, szczyptę dobrą i pieprzu również możemy, ale nie musimy, ponieważ kotlety będziemy też zaraz pieprzyć, solić. To odkładam sobie już na kuchenkę, będzie czekało, aż się rozgrzeje patelnia i będziemy smażyć zaraz te kotlety. I również te kotlety muszę troszeczkę posolić, popieprzyć, mimo że z boku były. Jak nie macie kolorowego, możecie dać czarny. I troszeczkę. Jedzenie powinno być, nawet może być troszeczkę ostrzejsze czy przyprawione. Gorzej z solą, na sól trzeba uważać, to troszkę.
I to już jest gotowe do nadziewania czy do faszerowania. Na niego my możemy sobie od razu poporcjować sześć porcji, czy jak mamy pięć kotletów, to pięć porcji. Jeżeli nie macie mozzarelli, to możecie dać również goudę, czy jakiś inny dowolny ser, który lubicie. I po prostu sobie to zawijamy, nawet możemy troszeczkę z boku zawinąć i już jest gotowe. Taka paczuszka. Jeżeli ktoś by się obawiał, że mu się to rozklei, rozsypie, to może sobie szczepić tutaj patyczkiem. Później pójdzie to w jajku, w bułce i się ładnie zapiecze, nie ma problemu. I nie będzie problemu, a więc tak robię z wszystkimi moimi kotletami. Możemy sobie nawet tak ścisnąć lekko. A więc widzicie, ja Wam tu pokażę, że mogłabym to wyciąć. Ja Wam to chcę wszystko pokazać, jak Wam się jakieś coś przytrafi, że Wam się rozklei czy coś, ściśnijcie. A potem jak pójdzie w jajko, w bułkę, będą idealne, będą superowe. Proszę się nie obawiać. I zaraz jak to obtoczymy, od razu na patelnię. Ich nie można zostawić, bo ta panierka wtedy już nie będzie taka chrupiąca. To niech sobie teraz leży z pięć minut. Ja przygotuję patelnię, naleję oleju i zaczynam już smażyć. Potrzebuję ze trzy łyżki. Tu mam dwie, jeszcze jedna. Trzy łyżki oleju albo waszego masełka, jak używacie, albo smalcu, jak najbardziej. Kto co lubi. Trzy łyżki musicie mieć tego tłuszczu. Nie na normalnym maśle, bo wam się może spalić. Ale jeżeli ktoś lubi, na koniec można zawsze dać łyżeczkę masła i to się w tym jeszcze tak poddusi. Jak lubicie ten zapach, smak. A więc kładziemy na dobrze rozgrzaną patelnię. Nigdy na zimną czy ciepłą. I proszę zobaczyć, patelnia już jest dosyć rozgrzana. Biorę takiego jednego kotlecika, obtaczam z wszystkich stron do bułki, do bułki również obtaczam i od razu kładę na patelnię. I tak robię z wszystkimi.
Tutaj możemy sobie nieraz ścisnąć, jakby Wam się coś rozklejało, czy coś, ściśnijcie, bo macie teraz jajko, ono Wam fajnie tutaj jakby sklei. I tak obsmażamy z jednej strony, z drugiej i zmniejszamy zaraz po obsmażeniu, żeby Wam się nie spaliło. Teraz, i teraz już muszę obrócić szybciutko i teraz mogę już zmniejszyć o połowę, czyli na pięć i pół muszę je obrócić, nie? Żeby nam się nie spaliły, bo właśnie o to chodzi, że one nie mogą być spalone. Możemy sobie jeszcze raz obrócić i nastawiamy czas na dziesięć minut. One muszą być usmażone w środku, soczyste, ten ser musi się roztopić w środku. Zrobić, jak mam pokrywkę, przykrywam te kotlety i one tutaj teraz pod przykryciem jakby dochodzą do siebie. W dwóch, trzech minutach mogę jeszcze raz ob-, obrócić i jeszcze raz przykryć. Ja mam na trzy, to końcówkę, tą dwie, trzy minutki mogę nawet na jeden zmniejszyć, żeby one sobie doszły, bo one w tej temperaturze dojdą. One nie mogą nam się spalić. Dlatego to jest bardzo ważne, żeby uważać teraz na tą końcówkę smażenia. I teraz obracam jeszcze raz. Więc dwa, trzy razy możemy spokojnie sobie obrócić i się nie obawiamy. Ja myślę, że one już są usmażone, a widzimy wtedy po tym, jak gdzieś tam nam ser wypływa. Widzicie? Tu już się pokazuje ten ser. Dlatego zanim podamy, co jest bardzo ważne, wyciągnąć jeden, odkroić kawałeczek, wyciągnąć jeden, więc próbuję teraz. jedenaście minut chyba było. Odkroję kawałeczek, żeby Wam pokazać, czy już są smażone i jak powinny wyglądać. Proszę zobaczyć. Usmażone, soczyste, nawet soczek tutaj wylatuje. Na pewno będą smaczne. Gorące? Nawet gdyby Wam tutaj jakaś panierka odeszła, czy coś Wam powiem, nie zwracajcie uwagi, nie przejmujcie się, będzie bardzo smaczny. Tutaj jest ten ser, widzicie, mozzarella. Tutaj są te grzybki, a więc naprawdę coś pysznego. One mogą nawet po usmażeniu jeszcze na patelni zostać dwie trzy minuty i one dojdą jeszcze, gdyby na przykład były Wam nie tak jakoś usmażone. Mmm, pyszne, pyszne. Masłem. Smak masła, można dać łyżkę masła, nie ma problemu, będą jeszcze smaczniejsze. Możemy dać również to masło czosnkowe. Idzie również. Mm. Wiecie co? Super, naprawdę coś pysznego. Wyłożę.
Do zdjęcia. Zobacz, jaką deko mam ładną. A więc możemy sobie podać na stół, tak jak chcemy. Każdy może sobie wziąć albo komuś na porcję. Zapraszam Was bardzo serdecznie do zrobienia. Inna opcja, proszę zobaczyć, ser się leje tutaj. Tak ma być. Zapraszam, dziękuję i do widzenia.